Głosić Ewangelię to zadanie każdego z nas, każdego ochrzczonego, to zadanie Kościoła. I także w tym okresie wielkanocnym dobrze wiemy, że głosić Ewangelię to mówić innym przez świadectwo naszej wiary, przez świadectwo naszego prostego życia, że Chrystus zmartwychwstał i On jest naszą nadzieją, że On prawdziwie zmartwychwstał i przynosimy owoce tego nowego życia w naszej codzienności. Przed nami trzecia niedziela Zmartwychwstania i będziemy w naszych kościołach proklamować i zapraszam do przygotowania naszej modlitwy osobistej z tekstem Ewangelii Świętego Jana, 21 rozdział, wersety 1-19. Ewangelia Świętego Jana, 21 rozdział, wersety 1-19. Otwórzmy nasze Biblię. Ten tekst zaraz zobaczymy. Można też robić przecież notatki, żeby także słuchając po raz pierwszy, choć nie są to teksty, które słyszymy po raz pierwszy, coś nas poruszy, coś nas zafrapuje, coś wzbudzi entuzjazm, zdziwienie, zainteresowanie. Warto to zanotować. Potem Jezus ponownie ukazał się uczniom nad Jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się zaś w następujący sposób. Przebywali tam wspólnie Szymon Piotr, Tomasz, zwany Bliźniakiem, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza, jeszcze dwóch innych jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę coś złowić. Rzekli mu: i my popłyniemy z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, lecz tej nocy nic nie złowili. Gdy nastał poranek, Jezus stanął na brzegu jeziora, lecz już uczniowie nie poznali, że to jest Jezus. Jezus zapytał ich: dzieci, nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On zaś polecił im: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a złowicie. Zarzucili więc, ale nie mogli już jej wyciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Wtedy uczeń, którego Jezus miłował, powiedział do Piotra: to jest Pan. Skoro tylko Szymon Piotr usłyszał, że to Pan, nałożył ubranie, bo był rozebrany, i rzucił się do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łodzią, ciągnąc sieć wypełnioną rybami, ponieważ nie byli daleko od lądu, tylko około 200 łokci.
Gdy wysiedli na brzeg, zobaczyli rozniecone ognisko, położoną na nich rybę oraz chleb. Jezus poprosił ich: przynieście kilka ryb, które teraz złowiliście. Poszedł więc Szymon Piotr i wyciągnął na ląd sieć wypełnioną 153 wielkimi rybami. A choć ryb było tak dużo, sieć się nie rozerwała. Jezus im powiedział: chodźcie coś zjeść. Żaden z uczniów nie odważył się zapytać go, kim jesteś, ponieważ wiedzieli, że to Pan. A Jezus podszedł, wziął chleb i podał im, podobnie uczynił z rybą. To już po raz trzeci Pan objawił się uczniom po swoim zmartwychwstaniu. Gdy spożyli posiłek, Jezus zapytał Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż oni? Piotr odparł: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy powiedział do niego: paś moje baranki. Zapytał go powtórnie: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odrzekł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Powiedział mu: paś moje owce. I zapytał go raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Wtedy Piotr się zasmucił, że już trzeci raz go zapytał, czy kochasz mnie? I odpowiedział mu: Panie, Ty wiesz o wszystkim, Ty wiesz, że Cię kocham. Jezus rzekł do niego: paś moje owce. Uroczyście zapewniam cię, kiedy byłeś młodszy, przepasywałeś się i szedłeś, dokąd chciałeś. Kiedy jednak się zestarzejesz, wyciągniesz swoje ręce, a ktoś inny cię przepasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. Powiedział to, aby wskazać, jaką śmiercią uwielbi Boga. Następnie rzekł do niego: pójdź za mną. Ewangelia Świętego Jana, rozdział 21, wersety 1-19. To jest nasz tekst, zobaczyliśmy go, przeczytaliśmy, wysłuchaliśmy. I teraz, tak jak tydzień temu, nie z racji jakiegoś lenistwa, ale z racji promocji także tych materiałów, które kiedyś przygotowałem kilka lat temu, w opisie na dole filmu znajdziecie dwa linki do dwóch części naszego ewangelicznego opowiadania. Te opisy, ten komentarze są troszkę długie, ale jak już tydzień temu powiedziałem, dzisiaj wysłuchujemy różnych wywiadów czy programów bardzo długich i jakoś to nam nie przeszkadza. Poświęćmy ten czas Wielkanocy tak, żeby zgłębić te teksty, ale także by zobaczyć, co to opowiadanie ewangeliczne mówi o moim życiu wiary we wspólnocie Kościoła i o moim świadectwie. I o tym, kim jest Jezus dla mnie.
który każdego dnia szykuje mi śniadanie, bym żył nowym życiem w nadziei zmartwychwstania. Błogosławionej niedzieli, dobrej modlitwy. Pamiętajcie, żeby zalajkować, by podzielić się tym wprowadzeniem, byśmy mogli dalej móc kontynuować to piękne dzieło kanału Amen Blog i byśmy mogli wspólnie razem głosić Ewangelię. Amen. Niech Pan Bóg nam błogosławi.